Witam serdecznie w Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego na dzisiejszym spotkaniu. To spotkanie otwierające tak naprawdę działania w zakresie ważnego działania w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, działania Współpraca. Chciałbym na wstępie przywitać dzisiejszych prelegentów, a więc serdecznie witam zastępcę dyrektora Centrum Doradztwa Rolniczego w Brwinowie, oddział w Radomiu, pana Henryka Skórnickiego i witam serdecznie również pana Wenancjusza Kujawińskiego.
Dzień dobry Państwu. Bardzo nam miło spotkać się z Państwem. Z większością chyba się znamy, bo spotykaliśmy się na różnych spotkaniach, czy w Radomiu, czy w Brwinowie, czy w Poznaniu z kolegami. Proszę Państwa, to spotkanie traktujemy jako jedno z pierwszych spotkań informacyjno-szkoleniowych na temat działania nowego programu rozwoju obszarów wiejskich, który jest już formalnym dokumentem od grudnia ubiegłego roku, został zaakceptowany przez Komisję. I to działanie, o którym dzisiaj będziemy dyskutowali, jest to jedno z ważniejszych działań, bardzo mocno związanych, a powiem nawet dedykowanych dla doradztwa rolniczego. Aczkolwiek jeśli popatrzymy na bezpośrednie zapisy w programie rozwoju obszarów wiejskich, to jak to dyrektorzy ośrodków doradztwa rolniczego mówią, ja to też w części potwierdzam, jednostki doradztwa znalazły się w tej drugiej kategorii, ale to nie oznacza, że to doradztwo jest tutaj pominięte i nie będzie odgrywało ważnej roli, a powiem wprost, najważniejszej roli w systemie.
W dniu 13 maja 2015 roku w Pomorskim Ośrodku Doradztwa Rolniczego w Gdańsku odbyło się spotkanie dotyczące możliwości korzystania oraz zasad wdrażania działania Współpraca w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata 2014-2020. Spotkanie otworzył dyrektor Pomorskiego Ośrodka Doradztwa Rolniczego w Gdańsku Aleksander Mach, który powitał uczestników, przedstawił prelegentów i omówił program spotkania. Prelegentami byli dr inżynier Henryk Skórnicki, dyrektor Centrum Doradztwa Rolniczego Oddział w Radomiu oraz Wenancjusz Kujawiński, główny specjalista do spraw metodyki w Centrum Doradztwa Rolniczego w Poznaniu. Działanie Współpraca jest narzędziem umożliwiającym funkcjonowanie Europejskiego Partnerstwa Innowacyjnego na rzecz zrównoważonego i wydajnego rolnictwa. Potencjalni beneficjenci polityki rozwoju obszarów wiejskich chcący wprowadzać innowacje w rolno-spożywczym w celu dalszego rozwoju działalności są grupą docelową, do której skierowane jest wsparcie w ramach działania odnoszące się do EPI.
Operacje realizowane w ramach działania Współpraca przez grupy operacyjne na rzecz innowacji bezpośrednio przyczynią się do realizacji priorytetu pierwszego. Ułatwianie transferu wiedzy i innowacji w rolnictwie, leśnictwie i na obszarach wiejskich ze szczególnym naciskiem na następujące obszary: zwiększanie innowacyjności i bazy wiedzy na obszarach wiejskich, wzmacnianie powiązań między rolnictwem i leśnictwem a badaniami i innowacją. Uczestnicy spotkania zapoznali się z koncepcją sieci innowacji w rolnictwie, rolą i zadaniami poszczególnych instytucji i partnerów sieci, finansowaniem innowacji w rolnictwie. Po zakończeniu części merytorycznej odbyły się zajęcia w grupach problemowych.